Dziś jest ten dzień, na który od czterdziestu lat czekaliśmy, aby móc uroczyście ten kościół, owoc pracy i zaangażowania wielu z nas oddać we władanie Bogu. Jest dla mnie oznaką Bożej Opatrzności, że w ten dzień mogę powitać naszego arcybiskupa metropolitę warszawskiego, księdza kardynała Kazimierza Nycza. Księże kardynale, bardzo się cieszymy, że dziś jesteś z nami. Serdecznie witam naszego prowincjała, ojca Łukasza Wiśniewskiego. Witam wszystkich braci, a szczególnie tych, którzy piastując urząd przeora, proboszcza czy ekonoma klasztoru, troszczyli się o dokończenie budowy tego kościoła. Witam wszystkich księży na czele z księdzem dziekanem. Szczególnie witam tych, którzy pochodzą z naszej parafii, braci, kleryków i siostry zakonne. Niektórych osób, o których chcemy pamiętać i pragniemy wyrazić im naszą wdzięczność, już pośród nas nie ma. Tym bardziej cieszy nas obecność rodziny świętej pamięci Władysława Pieńkowskiego, który był głównym architektem kościoła. Jak również cieszymy się z obecności rodziny świętej pamięci Stanisława Niemczyka, któremu zawdzięczamy piękny wystrój tego miejsca. Nasi drodzy parafianie, goście i przyjaciele, którzy na różnym etapie wspieraliście dokończenie budowy kościoła i którzy jesteście związani z nami na co dzień. Pragnę was wszystkich powitać. Jest dla nas, braci Dominikanów, wielkim zaszczytem i radością, że możemy razem z wami przeżywać uroczystość poświęcenia tego kościoła.
Pozwólcie, że jeszcze wprowadzę nasz kontekst i, i krótką historię budowy naszego kościoła. Jesteśmy w budynku kościoła parafialnego, który był, który był poprzedzony fundacją klasztoru świętego Józefa naszych dominikańskich braci w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Klasztor miał być domem studiów dla braci dominikanów polskiej prowincji. U początku wizji klasztoru i jego budowy stali między innymi sługa Boży ojciec Jacek Woroniecki i błogosławiony Michał Czartoryski, późniejszy błogosławiony męczennik z Powstania Warszawskiego. Po drugiej wojnie światowej próba przejęcia klasztoru przez władze komunistyczne i groźba wysiedlenia braci doprowadziła do decyzji błogosławionego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego do erygowania przy klasztorze w roku pięćdziesiątym drugim parafii świętego Dominika. Parafia miała wzmocnić obecność dominikanów w tym miejscu. To był początek parafialnej posługi braci dominikanów, a pierwszym proboszczem został ojciec Adam Studziński.
To był początek wspólnego życia braci dominikanów i wiernych z parafii. Msze święte były odprawiane w kaplicy klasztornej, w której znajdował się cudowny wizerunek Matki Bożej Żółkiewskiej. W latach siedemdziesiątych tereny naszej, tereny naszej parafii powiększały się o kolejne bloki na Służewie nad Dolinką. Liczba parafian znacznie wzrosła z półtora tysiąca do osiemnastu tysięcy. Wtedy powstał pomysł i potrzeba budowy kościoła. Jednakże ówczesne władze nie wyrażały zgody na taką budowę. Zatwierdzenie projektu kościoła autorstwa inżynierów, architektów Władysława Pieńkowskiego, Mariana Szymanowskiego, Bronisława Eibla i wydanie pozwolenia na, na budowę dokonało się szesnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Natomiast dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku rozpoczęła się budowa kościoła pod kierunkiem delegowanego przez zarząd prowincji do tego dzieła ojca Witolda Boronia, który dzisiaj także jest z nami, wraz z zespołem architektów, inżynierów, asystentów, pracowników przy wsparciu parafian i przyjaciół. Ze strony prowincji budowę wspierał ojciec Michał Mroczkowski, ówczesny ekonom prowincjalny, który zdobywał środki finansowe od sponsorów i instytucji także w Niemczech. Poświęcenie kamienia węgielnego przez księdza biskupa Władysława Miziołka miało miejsce dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Budowa kościoła w stanie gotowym do użytkowania zakończyła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czyli po jedenastu latach. W tym samym roku, trzydziestego października, ksiądz kardynał Józef Glemp dokonał pobłogosławienia kościoła, które umożliwiało sprawowanie sakramentów. Jednakże wnętrze kościoła jeszcze nie było w pełni ukończone i przygotowane. Między innymi nie było stałego ołtarza. W następnych latach trwały prace wykończeniowe w środku kościoła, budowa budynku duszpasterskiego oraz oddawanie kolejnych przestrzeni kościoła przeznaczonych do kultu. Nasz kościół nabierał swojego charakteru i stawał się piękniejszy dzięki pracom wybitnych artystów, pani Zofii Trzcińskiej-Kamińskiej, która wykonała drogę krzyżową i płaskorzeźbę krzyża Pana Jezusa w spowiednicy, panu Jerzemu Nowosielskiemu, który jest autorem ikony krzyża w prezbiterium, panu Stanisławowi Niemczykowi, który jest projektantem kaplicy Matki Bożej Żółkiewskiej, kaplicy Świętego Dominika, Dominika, a także innych miejsc w kościele i budynku duszpasterskim. Panu Januszowi Antoszowi, który namalował wizerunek Jezusa Miłosiernego. Panu Mateuszowi Środoniowi, autorowi ikony błogosławionego Michała Czartoryskiego, pani Małgorzacie Łukasiewicz-Traczyńskiej, autorce miejsca kultu błogosławionego Michała Czartoryskiego i pani Teodorze Bożikowej, autorce ikony świętego Dominika.
Prostota, minimalizm, piękno świętych wizerunków i architektury tworzą przestrzeń skłaniającą do skupienia, modlitwy i wprowadzają nas w obecność Boga. Za to jesteśmy dzisiaj bardzo wdzięczni Panu Bogu i ludziom zaangażowanym w dzieło budowy Kościoła. Szanowny księże kardynale, bardzo prosimy o przewodniczenie mszy świętej i dokonania poświęcenia naszego Kościoła pod wezwaniem świętego Dominika.